U pacjentów, u których występują własne zęby, które są w miarę dobrym stanie, możemy wykonać protezy, które są oparte częściowo na zębach, częściowo na dziąsłach i protezy, które mają dodatkowo zamiast klamer specjalne elementy zatrzaskowe. Pacjentka ta zgłosiła się do mnie z takim, nazwijmy to, mieszanym uzębieniem. To oznacza, ma jakieś korony wykonane na przednich zębach. Gdzieś z boku również stare korony porcelanowe. Na dole nosiła protezę, którą ostatnio nie użytkowała, ponieważ proteza ta już zaczęła ją gdzieś uwierać, obcierała dziąsła. Chciała y, mieć hollywoodzki uśmiech. To oczywiście, jeżeli mamy dobrze zachowane zęby, możemy zrobić, wykorzystując tylko własne zęby, niekoniecznie wykorzystując implanty. W tym przypadku zdecydowałyśmy, że wykonamy na wszystkie zęby dolne, które również są zniszczone, mają duże wypełnienia, mają korony porcelanowe, też stare korony, które już są nieszczelne, które należy zdjąć. I zdecydowaliśmy, że na górne zęby i na dolne zęby wykonamy korony i na boki wykonamy protezy szkieletowe, które są umocowane przy pomocy zasuw. Po zdjęciu tych górnych koron otrzymaliśmy taki obraz zębów, czyli niektóre zęby są odbudowane na metalowych sztyftach, niektóre są bardzo zniszczone, przebarwione. Te zęby, jeżeli pokryjemy je koronami porcelanowymi, nie będziemy kompletnie widzieli żadnej różnicy pomiędzy takim a takim zębem. Na dole tu już w tej chwili są wykonane tymczasowe uzupełnienia, ponieważ zęby w międzyczasie musiały być leczone, wobec tego już zrobiliśmy korony tymczasowe, a następnie wykonaliśmy w laboratorium na górne i na dolne zęby korony i protezy. W ten sposób wygląda proteza szkieletowa, która ma zęby akrylowe w bocznych odcinkach, z przodu są korony na własnych zębach, korony porcelanowe na własnych zębach i w tych na ostatnich koronach są wykonane elementy te zatrzaskowe, czyli zasuwy. Na podniebieniu proteza ma bardzo cienką metalową blaszkę, która kompletnie nie przeszkadza, jest dla, praktycznie dla pacjenta zupełnie neutralna, bardzo komfortowa. Wiele osób mi mówi, że w ogóle nie czuje tej protezy na podniebieniu, czyli tak jakby w ogóle nie mieli protezy.
U pacjentki wykonaliśmy wobec tego tutaj na przednie zęby górne i dolne korony porcelanowe, a w bocznych odcinkach jest proteza. Tu na zdjęciu możecie Państwo zobaczyć, w jaki sposób przechodzi proteza do tyłu. To jest akryl protezy, to jest kompletnie w ustach niewidoczne, szczególnie przy uśmiechu. Tutaj mamy poszerzony jak gdyby uśmiech, ponieważ do zdjęcia my odciągamy wargi i dziąsła i policzki, natomiast normalnie w uśmiechu wygląda to w taki sposób, także jest to kompletnie niewidoczne, bardzo estetyczne. Pacjentka ma bardzo młody uśmiech i możemy powiedzieć, że jest to hollywoodzki uśmiech. Bardzo białe, jasne zęby, które jej pasują, mimo że nie jest osobą dwudziestoletnią, tylko sześćdziesięcioletnią.